Ja nie potrafię zasnąć. Cały czas tu gdzieś łazi coś w krzakach.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Piotrek, a wy oglądacie kanał Moto Trekker. Dzisiaj będzie nieco inaczej. Ja wybieram się w podróż, yy, wow, nie wiem, czy słyszycie jak wieje, okropnie wieje, ale ja wybieram się w podróż do Milicza. Yy, piękny dzień, tam jeszcze nigdy w życiu nie byłem. Dodatkowo tam spotkam się z moim kolegą. Yy, A ja sobie pojadę, potestuję nieco ustawienia, bo trochę pozmieniałem. Ostatnio oglądałem film na kanale Size the Road. Pozdrawiam, pozdrawiam gorąco kolegę i yy, film o, o problemach z D J I Mic dwa i odnośnie tego, że yy, że były tam jakieś problemy z łącznością. Ja tych problemów nie zauważyłem, no, natomiast zauważyłem, że została mi tam zwrócona uwaga na jedną istotną rzecz, mianowicie na to, że ja wcześniej mikrofon, czyli tą kostkę całą, po prostu montowałem na magnesie w szczęce. No miałem gdzieś tam z tyłu głowy, że raczej jest to średnio, średnio mądre, <laughs> jeśli chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo. Natomiast no teraz eksperymentuję. Kostka trafiła na pasek, natomiast za pomocą mikrofonu krawatowego teraz, o, który jest ukryty tutaj, łącznie z mikrofonem.
Kawusia, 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 kawusia musi być jakaś gówniana, a <clears throat> znalazłem trochę cienia i idę siąść na chwilę. Siąść, muszę założyć stopery do uszu, bo tak wieje dzisiaj, że normalnie już mam wiatr w mózgu. Ciepło, ciepło, ale są wakacje, musi być ciepło, tak? Jedna torba, hmm, dzisiaj tak skromnie, aczkolwiek pod namiot, pod namiot na jedną noc. Także jedna torba, kufer załadowany.
Widzicie, polskie wsie, no może teraz już nie, nie ma w nich obór, chlebów, e, świnek, krówek i innych e, tego typu klimatów, ale no oprócz tego <laughs> to się nie liczy, to jest wypadek przy pracy. E, natomiast no kurde, są fajne, ładne, czyste, zadbane. I nawet na takich wioskach widzicie, jedziecie i nagle macie no zarąbistą drogę z mega fajnym asfaltem. Aż chce się odkręcić. O.
Pięknie. W dzisiejszym odcinku chcemy Wam pokazać, że tak naprawdę nie trzeba wybierać Bałkanów e, czy jakichś tam odległych zakątków świata e, za Bóg wie ile pieniędzy. Tak naprawdę można bardzo fajnie spędzić czas w najbliższej swojej okolicy.
Czołem.
Podjeżdżając pod tą miejscówkę, już wiedziałem, że będzie to coś całkowicie innego. Miałem w sobie pewnego rodzaju niepokój. Niepokój przed tym, co nadejdzie, bo po dniu zawsze nastaje noc. A wówczas będziemy tu jakby nie było sami. Sami zdani tylko na siebie. Pierwszy raz w życiu, na dziko, pod namiotem. Czy ja już doszczętnie zwariowałem? Ale póki co błoga cisza. Rozstawiliśmy nasze obozowisko i oprócz paru, paru drużyn kajakowych nie było tu nikogo. Drogą, gdzie stały nasze motocykle, nie przeszła ani jedna osoba przez całe dwa dni, podczas których byliśmy tam rozbici. Nikogo. W oddali widzieliśmy tylko innych biwakowiczów. Zrobiliśmy kawę i zastanawialiśmy się, co będziemy jeść na obiad. Ale nim to nastąpi, spędziliśmy przemiły czas na rozmowach i tak naprawdę na nadrabianiu czasu, podczas którego nie widzieliśmy się. Kawa, jak zawsze w takich momentach, nawet jeśli jest inką, stawia z nóg i jest po prostu idealnie.
To też tam zrobiłem.
Stolik pomimo swoich mikroskopijnych wymiarów daje radę. Pomimo tego, że kosztował jedyne sześćdziesiąt złotych, daje radę. Widoki naokoło dają radę. Dla takich chwil naprawdę warto jest żyć Warto jest to wszystko doświadczać, warto jest przeżywać, warto jest odkrywać, warto jest podróżować. I tak naprawdę to, o czym wspomniałem na samym początku, to nie muszą być Bałkany, nie musi to być pięćset kilometrów, wystarczy pięćdziesiąt, wystarczy gdzieś za rogiem odkryć to miejsce, które jest w waszej najbliższej okolicy.
A, tak sobie powiększasz. Nie będzie to zbyt...
Szefie kuchni, co się tutaj robi?
No, podsmażamy kiełbasę do bigosu. Miał, miał być bigos z kiełbasą, a będzie kiełbasa z bigosem.
Kiełbasa z bigosem.
To jest klęska urodzaju. Po prostu mamy za dużo wszystkiego, ale
Dobra, później rozpalimy ognisko. Na razie, na razie musimy coś pojeść. Tutaj mamy jeszcze rozbebeszoną rację żywnościową. Rację żywnościową Wojska Polskiego. Tu mamy jakiś bigosik. Bigosik z,
kiełbasą.
z kiełbasą. No i wszystko, wszystkie duperele, które, które są w środku. Także zobaczymy, jak się sprawdzą. Tu tymczasem szef kuchni już, już jedzie z koksem. Tu będzie rano niezła mgła. Tak, coś mi się...
Jeszcze ciut?
Ładuj, ładuj.
Nie. Musi być równo i sprawiedliwie. Proszę, to jest twoje. Kiełbaska. Nie wiem, czy gorące, czy bardzo gorące. Ogóreczki. Podgrzało się?
Zaraz zobaczymy. Mhm.
Jest ok?
No, powiem ci, że, że jest, że daje radę.
Już można byłoby to, nie wiem, poprawić jakimiś przyprawami, ale...
Bigos poważnie był niesamowity. Do tego stopnia to było dobre, że stwierdziłem, że kurde, może taki na święta zrobię i nikt się nie kapnie. Bigos z racji żywnościowej, do tego kiełbasy śląskie, toruńska i, i wyszła prawdziwa bomba. Bomba na pewno kaloryczna, ale również i smakowa.
Tak trzeba żyć. No i jak tam? Jak tam, Mar- Marcin? Żyjemy? Tam jest Marcina legowisko. Bangladesz. Jest druga w nocy. Nie wiem, czy słyszycie. Marcin chrapie jak nienormalny. Ja nie potrafię zasnąć. Cały czas tu gdzieś łazi coś w krzakach. Tu coś pluszczy w wodzie. Po prostu czuję się, jakby za chwilę miało nas coś tu wpierdolić. Mam nadzieję, że to tylko pierwszy raz tak na kempingu, na dziko. Albo następnym razem wezmę stopery, bo przejebane. Cały czas coś się kręci koło namiotu. On tam jeszcze leży bez y, śpiworu i cały czas mi się wydaje, że po prostu zaraz go coś wdupcy tam. A takie małe pocieszenie. Jak coś, to on będzie pierwszy. <laughs> Dobra, próbuję dalej zasnąć.
Mototrekkerzy, już od teraz na kanale pojawił się przycisk Wesprzyj, dzięki któremu możecie pomóc w budowie tego kanału. To od ciebie zależy, czy dołożysz tu małą cegiełkę, czy wielką cegłę. Za każdą formę wsparcia tego kanału dziękuję.
Wstaliśmy. Wstaliśmy, poranna toaleta jeszcze musi poczekać, natomiast mm, no co, z rana dzień bez kawy to dzień stracony.
I to mówi człowiek, który nie pije kawy.
I tak, i to mówi człowiek, który pije inkę zamiast kawy. Yy, ale kochani, zaraz, zaraz wam szczęki opadną. Patrzcie, co się dzieje po drugiej stronie mm, obiektywu.
No i do takich chwil warto jeździć.
Jak oni fajnie płyną, no nie?
Do niektórych rzeczy chyba w życiu trzeba dorosnąć, trzeba do nich dojrzeć. Ja nie wiem, czy dojrzałem do dzikiego biwakowania. Kurde, poważnie, ta noc była dla mnie koszmarna. Około dwunastej już się zastanawiałem, czy po prostu się nie zebrać i nie wsiąść na motor i nie pojechać do jakiegoś apartamentu, bo ilość tych dźwięków była przytłaczająca, przerażająca. Normalnie aż ryło beret. No ale nie wszystko jest dla każdego. Ja próbuję dalej, małymi kroczkami. Zobaczymy, na czym to się skończy, ale naprawdę, uwierzcie mi, było to dla mnie całkowicie inne, inne i nowe przeżycie. I nie ma tego co porównywać ze spaniem na normalnym kempingu, który jest ogrodzony, na którym są inni ludzie, na którym nie wejdzie ci jakiś, nie wiem, lis, wilk, niedźwiedź czy cokolwiek innego. I czujesz się po prostu bardziej bezpieczny. Gdzie w takim miejscu najlepiej załatwić swoje pierwsze potrzeby? No oczywiście na Orlenie, który znajdował się trzy kilometry dalej. Także, wiecie, trzeba mieć łeb na karku i kombinować całe życie. Tymczasem Śląska nie może się zmarnować. Przecież yy, trzeba ją wykorzystać, więc, yy, więc co? Obsmażamy kiełbachy i będzie z, z chlebem. Weszło jak nic, idealne śniadanie, a w zasadzie to już prawie do obiadu nas trzymało i to nawet grubo, grubo później. I chillujemy, korzystamy z tego dnia. Korzystamy, bo powoli za niedługo się będziemy zbierać.
No, jest potrzeba, żeby to
Kochani, <clears throat> pozdrawiam wszystkich ludzi pracy. Tak się generalnie kończą wyjazdy z Marcinem. Natomiast wy pamiętajcie, żeby ze sobą oprócz pozytywnego nastroju zabrać również worek na śmieci, posprzątać to, co zastaniecie na takiej miejscówce oraz później doprowadzić ją do stanu no jeszcze lepszego niż na nią trafiliście. Zabierajcie wszystkie śmieci ze sobą i życzę wam wszystkiego dobrego. Korzystając jeszcze z okazji, Marcinowi chciałem podziękować za wszystkie jego rady, porady i za no, prawdziwą szkołę życia. Dzięki, ziom.